Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym filmie. Gdzieś muszę się schować, bo słonko świeci. O, dziś parę słów o infrastrukturze do RSM-u, czyli zbiorniki, pompy i tak dalej, i tak dalej. Zbiorniki przede wszystkim dzielimy jakby na trzy grupy, ja już to wcześniej mówiłem, czyli paletopojemniki czy mausery, najtańsze i najbardziej popularne chyba rozwiązanie. Wtedy zbiorniki plastikowe, tak jak tutaj ten ma 15 metrów, są mniejsze 9-metrowe i wtedy wszelkiego rodzaju inne pionowe, poziome, jest tego od cholery, oraz zbiorniki metalowe, czy też oryginalne, zalecane przez producenta, czy też jakieś tam gdzieś używki, takie coś nawet jak ja mam, schowam się trochę, powieje. Zaleta pojemników plastikowych, wiadomo, przede wszystkim brak korozji, one nam tutaj nie korodują. Łatwość w przemieszczaniu ich gdzieś pomiędzy budynkami, czy z jednego miejsca na drugie. Możemy sobie, kiedy one są puste, ustawić je sobie gdzie chcemy. Zawsze mamy jakieś tam włazy rewizyjne przy nich, odpowietrzniki, zawór spustowy. U mnie tutaj jest na końcówce worek położony, żeby to się nie zakurzyło wszystko. Ważne, żeby pojemnik stał na równej przestrzeni, powierzchni wypoziomowanej. Jeżeli takiej nie mamy, to warto by było to utwardzić albo płyty drogowe położyć, tak żeby to było tak solidnie, żeby jak żadnych niespodzianek nam tutaj nie było, jeżeli chodzi o przechowywanie. Wiadomo, żeby on się dziś nie przewrócił, nie stał pod kątem, chociaż ja tak sobie myślę, jak on tak delikatnie pod kątem stał, bo jednak tu jest zawór troszeczkę wyżej od dna, więc mógłby być przy delikatnym skosie, ale zalecenia są takie, żeby stał na równym i tego się trzymajmy. Wtedy mamy też, tak jak wspomniałem wcześniej, mausery, czy też tam paletopojemniki 1000-litrowe. W nich również możemy zakupić oryginalny RSM, czyli roztwór saletrzano-mocznikowym. Ja później o tej nazwie też trochę powiem, ale to przy innym odcinku. Za nie zazwyczaj płaci się kaucję, jeżeli kupujemy oryginały. Jeżeli je zwracamy, to kaucja jest nam również zwrócona. No, jak to kaucja? Możemy oczywiście z rąk wtórnych gdzieś tam kupić używane. Warto, żeby sprawdzić, po czym one były, żeby później nie było żadnych niespodzianek, że coś nam tutaj się przykleja. Przejdę może teraz dalej. Tutaj przykład takiego Mausera. Tak jak wspomniałem, im czystszy, jeżeli go kupimy, jeżeli ma być to używany, tym lepiej dla nas, później jest mniej problemu z ewentualnym myciem go i tak dalej. Uciekaj z kadru. Jest to taki najprostszy, najtańszy, najczęściej, może najpopularniejszy, szczególnie w mniejszych gospodarstwach. Oczywiście też mają swoje plusy, łatwo je gdzieś pochować do budynków, również są plastikowe, więc tutaj nam nic nie skoroduje, jeżeli chodzi o samą tą beczkę, jeżeli to można tak nazwać. Także no tutaj jak najbardziej można z tego rozwiązania skorzystać. No i ostatni jakby element, jeżeli chodzi o zbiorniki, to zbiornik metalowy. Jak wiecie, w moim przypadku jest to zbiornik gdzieś tam używany. Fajnie by było, gdyby te zbiorniki, ja tego nie zrobiłem, były jednak od środka specjalnym tworzywem, znaczy nie pamiętam nazwy tej farby, wrzucę to w opis, czy też taką tworzywem do konserwacji, żeby to było obsmarowane, wtedy tak szybko nam ten zbiornik nie skoroduje, bo oczywiście RSM jest nawozem żrącym, powodującym korozję, stąd też ważne, żeby te zbiorniki były zabezpieczone, no chyba że to są naprawdę już tam stare takie gruchoty, które stoją ku chwale ojczyzny. Zbiorniki oryginalne są zabezpieczone przed jakimś przeciekaniem głównego zbiornika, mają taką, ojej, jak to się nazywało fachowo? Taką rynnę, powiedzmy, to się chyba tak nie nazywa, która zbiera ewentualny nawóz, jeżeli zrobi się gdzieś tam szczelina, dziura i ten nawóz kapie, to on nie dostaje się, przedostaje się bezpośrednio na ziemię, tylko właśnie w tym takim odstojniku on jest i tam jest też również możliwość, ten odstojnik, ta rynna ma zawór i możemy z niej też później spuścić ten nawóz, który wyleciał. To jest takie rozwiązanie, no wydaje się najlepsze, no ale umówmy się, no nie jest to za tanie. Takie zbiorniki można wynająć. Jakby bezpośrednim właścicielem jest oczywiście producent. My wtedy wynajmując taki zbiornik, zależy czy to jest taki plastikowy jak ja mam, czy taki powiedzmy większy, 25-metrowy, tam bodajże mają 25 metrów sześciennych. Musimy 2 czy 3 razy zalać ten zbiornik nawozem i wtedy powiedzmy nie płacimy żadnych, nie mamy żadnych opłat za to, że korzystamy z niego. Te zbiorniki również są wyposażone w podest, odpowietrzniki, właz i tak dalej, te niezbędne rzeczy, które są potrzebne, zawory spustowe, czyli to wszystko, co jest niezbędne do właściwego przechowywania nawozu. I teraz jeżeli chodzi o przechowywanie, jeżeli mamy możliwość, mamy na przykład mausery albo taki zbiornik, który możemy gdzieś tam schować w jakiś zaciszek, to zawsze ten nawóz się będzie lepiej przechowywał i nie będzie on tak podatny na krystalizację. Zbiornik tak jak u mnie, który z jednej strony stoi na słonku, które teraz akurat już uciekło, a z drugiej strony stoi na takim przestrzale, no to on jest bardziej narażony jednak na tą krystalizację, no bo tu cały czas powietrze lata. Sami wiecie po sobie, jak staniemy gdzieś na przeciągu, no to jest nam zimniej, aniżeli byśmy się schowali. I tak samo powiedzmy zachowuje się nawóz w takich warunkach, że on, jeżeli gdzieś jest w zaciszku, to też ten poziom krystalizacji jest trochę inny, aniżeli na otwartej przestrzeni on stoi. Co by tu jeszcze o zbiornikach? Ja wiem, że już ten odcinek o zbiorniku był, ja już parę słów na ten temat powiedziałem, ale to chciałbym teraz tak do kupy troszeczkę złożyć, tak jak mówiłem. Myślę, że to by było takie najważniejsze aspekty by były, tak? Oczywiście te oryginalne, że tak powiem, zbiorniki, jeżeli chodzi na przykład o plastikowe, to możemy mieć jednopłaszczowy bądź też dwupłaszczowy, no wtedy to już wiadomo, że on jak zostanie uszkodzony, ten zewnętrzny płaszcz, wewnętrzny płaszcz też mamy wewnętrzny, że on od razu nam ten nawóz nie ucieknie, tylko w dalszym ciągu będzie ten zbiornik szczelny. A, jeszcze jedna, mamy jeszcze jeden rodzaj zbiorników, czyli zbiorniki, jak to się fachowo nazywa? To wygląda trochę jak łóżko wodne, bądź termofor. Takie zbiorniki z tworzywa, które się rozkłada, elastyczne, może takie nazwę. Również tutaj po rozmowie z panem Krzysztofem powiedział mi, że zna gospodarstwa, które mają te zbiorniki, użytkują dość długo i są w sumie zadowoleni. Tak naprawdę jest to najtańszy, patrząc na stosunek ceny do jakości, do pojemności, przepraszam, ceny do pojemności, to wypadają one najatrakcyjniej, bo pozwalają na duże ilości, duży tonaż, a w stosunkowo niskiej cenie, niższej cenie, może tak, w porównaniu do zbiorników metalowych bądź plastikowych. Oczywiście miejsce musi być odpowiednio przygotowane, musi być powierzchnia wyrównana, najlepiej wyłożona czymś, jakimś folią grubą i w tym, żeby ten zbiornik stał. On nawet kiedy go mechanicznie uszkodzimy, to on jest stworzony z takich włókien, które się jakby rozrywają i on się sam uszczelnia. No nie chcę tu wchodzić w szczegóły, żeby jakieś gafy nie palnąć. Myślę, że o zbiornikach by to było. O pompach też już mówiłem, czyli są zwolennicy drogich pomp, są zwolennicy tych tańszych. Ja zdecyduję się raczej na pompę tańszą. Tu chyba kolega Szoko mi bardzo fajnie napisał, że wszedłem w RSM, żeby było tanio, a teraz inwestycje typu zbiornik, typu pompa za kilka tysięcy. No i faktycznie doszedłem do wniosku, że nie, no spróbujemy najpierw czegoś tańszego. Niech ona pochodzi z 2-3 lata, mam nadzieję.
a może więcej i będzie ok, tak? A jak będzie trzeba, trochę się odkujemy z kasą, no to jeżeli będę miał takie widzimisię, to kupię sobie coś innego. Nie muszą to być pompy przystosowane do jakichś tam nawozów żrących, w większości są to zwykłe pompy do wody, czy to zanurzeniowe, zwykłe takie, czy też motopompy spalinowe. Wiadomo, że one mają większy wydatek litrów aniżeli przepływu, aniżeli na przykład pompa w opryskiwaczu. Stąd też pomysł na zakup pompy. Mówiłem już też o tym, że jeżeli chodzi o krystalizację w takim zbiorniku, no to w Mauserze chłopacy tu podsyłali pomysły. Można na przykład włożyć wąż, sprężarkę z końcówką jakąś tam długą, metalową, z kilkoma otworkami, żeby przedmuchać to i to spowoduje wymieszanie się cieczy. Mieszają ludzie wiertarkami. Jeżeli chodzi o Mausery, w tych zbiornikach można zrobić obieg, włożyć motopompę z jedną dziurę, czy też pod zawór i przepuścić, powiedzmy, ten RSM. Najważniejsze jest to, że krystalizacja nie powoduje tego, że nawóz jakościowo jest gorszy, po prostu ten azot jakby opada na dno, stąd też ten płyn, który jest wyżej, ma niższą zawartość azotu, aniżeli pierwotnie go kupiliśmy, więc trzeba to wymieszać. I teraz dysze. Kolejna sprawa. Były już pytania o dysze. Przede wszystkim ja tutaj nie jestem ekspertem, bo to będzie mój drugi rok, jeżeli chodzi o RSM. Mogę tutaj się wypowiedzieć o tym, co słyszałem, co mi powiedział ekspert, co gdzieś wy napisaliście. Dysze dzielimy na, tak na szybko mówiąc, na wielootworowe i wachlarzowe. Mamy też w wielootworowych też dwa rodzaje, jakby mamy wielootworowe, takie zupełnie najtańsze, gdzie to kryza, dobierając odpowiednią kryzę, dobieramy odpowiednią dawkę. Wtedy mamy wielootworowe, wiadomo, im więcej otworów, tym lepiej, to jest też już o tym mówiłem. Wielootworowe w kolorach, powiedzmy tak jak tutaj ta, według kolorów i wtedy sobie dobieramy, tak jak w zwykłych dyszach do oprysków, do wykonywania zabiegów chemicznych, tak samo tutaj mamy odpowiedni kolor dysz i one dozują od tej do tej ilości litrów na hektar. No i trzecim rodzajem są dysze wachlarzowe, tak jak moja. Które są najlepsze? Nie powiem. Słyszałem opinię, że najlepsze są te wachlarzowe. Słyszałem opinię, że są najlepsze wielootworowe. Każdy musi sam sobie ustalić. Te dysze wachlarzowe mają ten plus, że kiedy mamy dysze wielootworowe, to one robią taki, powiedzmy, wylewamy nawóz w takim jakby układzie kół, tak? Mamy tu jedno koło, tu drugie koło i gdzieś między tymi kołami zawsze są miejsca, które nawozu nie dostaną. To tak samo jak na przykład w granuli. Mówią często ludzie polecający RSM, że mamy dużo lepszą precyzję pokrycia, niżeli podając nawóz w granuli. No i wtedy odzywają się zwolennicy granul, że no mamy nowoczesne rozsiewacze, które pozwalają, praktycznie ten rozkład poprzeczny jest niemal idealny. I też zobaczcie, nie do końca, bo dysza wachlarzowa, ona działa powiedzmy tak jak beczkowóz, czyli rozlewa takim strumieniem jedna dysza z drugą, zawsze się kawałeczek gdzieś tam nakładają, że mamy w 100% pokrytą powierzchnię. No i tutaj mogę powiedzieć, że nie, bo moje dysze pokrywają w 100%. I teraz pytanie, czy ktoś zauważył, stosując nawozy granulowane, jeżeli te kuleczki nawozów, ziarenka nawozów leżą w jakiejś tam odległości od siebie, gdzieś tam te braki azotu, że nie zostało równo polane? No nie. Tak samo jest tutaj, no fajny jest ten efekt równego pokrycia. Jak bardzo on wpływa, no możemy powiedzieć, że no mamy wszystkie włośniki dostaną, jeżeli to chodzi o zboża, bo na przykład w kukurydzy no to już tak nie do końca się to sprawdzi, tak? Bo po co mamy gdzieś tam te miejsca między rzędami rozlewać, zasilać azotem. Więc dobór tak naprawdę, jeżeli jakich dysz byśmy nie kupili, jakich końcówek, to jeżeli będziemy stosować RSM zgodnie z tym, co powiedziałem ostatnio, z tymi wszystkimi, spełnimy te wszystkie warunki potrzebne do prawidłowego stosowania RSM-u, to nie zauważymy negatywnych efektów. To jest najważniejsze. A jeżeli stać nas troszeczkę bardziej, kupujemy na przykład nowy opryskiwacz i mniej będzie nas bolało to, że wrzucimy sobie jakieś tam dysze, no to te wachlarzowe robią naprawdę fajną robotę. No ja jestem zadowolony, ale też trzeba wziąć pod uwagę to, że innych nie stosowałem, tak? Więc nie mogę się wypowiedzieć na temat wielootworowych. Plusem jest to, że one są plastikowe, ale to większość tych dysz, więc one się tak nie zużywają. No, tak jak wspomniałem, im więcej otworów, tym lepiej, żeby gdzieś tam uniknąć niedonawożenia, efektu zebry tak zwanego też. Także tutaj jest wybór według uznania, sumienia i zasobności portfela. Nie ma, powiedzmy, złych dysz, no chyba że to są naprawdę trzyotworowe, no to tak trochę nie bardzo, chociażby żeby miały z 5 otworów. I jeżeli będziemy robili to, stosowali RSM z głową, to na pewno wyjdzie to dobrze, bez względu na to, jakie są to dysze. No tutaj producent RSM-u poleca właśnie Lechlery.
No ja jestem zadowolony z nich, ale mówię, no nie miałem innych dysz, także tutaj ciężko mi je porównać do czegokolwiek innego. Dysze, które są droższe troszeczkę, czyli bardziej znanych producentów, albo może inaczej, te, w których nie musimy używać kryzy do dawkowania, mają tą zaletę, że możemy ich używać w zmiennym dawkowaniu właśnie, bo mają jakiś tam wydatek zaznaczony od do, tak? Niestety te kryzy, te dysze z kryzami, tam mamy jeden wydatek na daną kryzę i już tak się nie możemy pobawić w to rolnictwo precyzyjne, ale to jest, myślę, że taki zupełnie niuans dość mały. I co? To by było na tyle. Także myślę, że znowu parę rzeczy takich istotnych. Tutaj nie ma za dużo nad czym się mocno na co zwracać bardzo uwagę, jeżeli chodzi o zbiorniki, no bo tu Ameryki nie odkryjemy. To samo jest z dyszami, nie jest to jakaś tam nieziemska technologia. Mamy trzy rodzaje tak naprawdę dysz, czy też cztery. Ważne, żeby, ważna kwestia jest taka, żeby dysza nie oblewała nam belki opryskiwacza, bo są też takie, które potrafią gdzieś tam lać do tyłu po belce, jeżeli te dysze są schowane. Na to warto zwrócić też uwagę. Są dysze, które walą bezpośrednio na dół, są dysze, które leją do tyłu, ta leje takim strumieniem, takim falem, w kształcie fali do tyłu. Są takie, które bezpośrednio w dół leją, ale są też wielootworowe, które leją do tyłu i mogą gdzieś tam o belkę chlapnąć. Na to trzeba zwrócić uwagę. I co? To było na tyle. Także trzymajcie się do następnego razu. Cześć.